Siemaneczko, mordy wariaty, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj pogramy sobie w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. To jest kolejny odcinek z tej, z tej gry, z tej mapy. Dosyć mi dobrze idzie. To jest sektor, to jest mój, mój sektor, tak? B. A przejmują sektor, który? B dwa. O, coś się buguje chyba. To już nikogo nie ma. Zapewne zaraz mi ktoś przyjedzie. Tam jeszcze, tam jeszcze strzelają. Snajpera! Pik! Snajpera mi przy, z, z, zagasili. Dobra, nie odradzamy się. Sektory, sektory B, A jeden. B przejmują. Może bym do dowódcy tam pojechał. Nie możemy. O, a B już, B, B dwa już przejmują. Dobra, yy, dowódca tutaj. Idziemy, a tam jest coś.
Majority of sectors under our control.
O, dobiłem go. Dobra, fajnie. To jest, tutaj mi ktoś ubije. Fajnie bym się poleczył trochę. Tylko tu nie ma samochodzik? Nie. A. Troszkę, troszkę nie rozpoznałem tych wrogów. Tam przejął. To jest samochód. On mi zaraz przyjedzie. On mi zaraz przyjedzie. Dobra. Ten A bym przejął chętnie. Ale cóż. Snajpery. To przejmują, to idziemy. Tu jest bijatyka. Lecimy z koksem. O nie, czołg. Ubijemy. Chyba, e, e, to jest coś stało. Czołg, czołg ubity. Przejmują sektor A. A jeszcze mogą się odradzać ludzie.
Got control of almost every sector.
To jest próg kwiacie, to już lądował ktoś. A przyjęty. Możemy wejść do góry? Chętnie pójść do góry jeszcze wyżej. Tam biją się.
Tam się biją, kurczę.
Sector Alpha under control.
Ty, z busem przyjechali. Dobra, idziemy do góry. Chętnie przejść wyżej, co tam wyżej, wyżej? No chyba nic nie ma. Tutaj, tutaj samochodem sobie... Ktoś przywołał samochód nawet. Na razie tu nikogo nie ma. Teraz się... Hej, tym. Dobra, biotyka, ale to bym weszedł chętnie. Ale cóż, nie wejdę. Bo mi się chce, tak. E, to jak to wygląda mapa? Ktoś tutaj strzela do mnie. E, obecnie mi nie dodaje. Snajper mi strzela chyba, tak? Tylko gdzie ten snajper to jest z przodu będzie? B sektor. Jest przejmowany przez kogoś. No nie, przeładunek. Zapomniałem o przeładunku. No tak. Dobra, oddamy się.
Taking Sector Charlie.
Ale dużo sektorów mamy zdobytych. B może bym zdobył. Tam byś lata sobie. Ubity. Pomoc. Ubity. Śmierć. Dobrze mi idzie. Ej, pomóż mi. O, chyba nie pomoże mi. Ale dwa baskony były. Ale mi dobrze idzie. Nie, nie, nie. Wychodź mi tego. C. Dobra, mi dobrze idzie. Tutaj bijamy.
Just a few Sectors left to secure.
Ty, ktoś przejmuje ten sektor. Gdzie? No panie, tu strzelają. No bo nie, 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 zgoda zgon. Musimy czekać dwie sekundy. Sektor ją przyjmują. Ej, dwadzieścia, dobra, ile czasu mi, minie? Ty. dwadzieścia, dwadzieścia siedem minut minie to. To mapa. A mi się wydawało, że to będzie więcej. Ten sektor przejmują. Helikopterami. To się zbugowało. To się zbugowało, może helikopterem się przyleciliśmy.
The Russians have Sector Bravo.
Need a ride ASAP.
Dobra. Nie, nie, broń, broń. Wyciągnij broń.
Move to that location.
Ktoś strzela do mnie. Helikopter przyleciał. Ktoś tutaj jest.
Enemy forces control the majority of sectors.
Ty, atomówka trzeba wyjąć. O. Ale taktycznie to zrobiłem. Dobra, ubili mnie. No, taktycznie to zrobiłem. Yy, mis, yy, mecz gra, trwa dwadzieścia pięć minut. dwadzieścia pięć minut, mecz trwa. A jak przyjmę to wszystko, to się zakończy mecz, tak? To jest bez końca, bo jak trwa.
We're close to complete control of all sectors.
Tam ktoś jest. No, ubili mnie. Myślałem, że jestem sprytniejszy. A ja wygrywamy to. Coś się mapa zbuguje, ale wygrywamy. To, to do C. Do tych atomówek.
Sector Bravo has been secured.
Ale atomówki ja polecą.
The Russian forces have been decimated.
Idziemy tutaj. Tam ktoś idzie. Widziałem go. Daleko, bo nie dam rady strzelać.
Tam tu szedł. Tu go ubiję. O, jest to, no. Tam. Ubity chyba, tak? Tam strzelają. Idziemy dalej. Zdobyty.
They take more losses and they're finished. We've secured Sector Charlie.
Sektor Charlie zdobyty.
Majority of sectors under our control.
Co? Ty mam więcej punktów.
I need help.
I need help. Dobra. I need help. A przecież to ja będzie miał zero punktów? Wygraliśmy, jak jest zero punktów, wygraliśmy, tak? I to jest spoko. To jest właśnie spoko. Punkty osiągnięte, bonusy. Za, za łatwą grę. Czwarty poziom. Osiągnięty. Co dostajemy za czwarty poziom? Nic. Dobra. <sighs> Teraz myślę, że mogę teraz się z wami pożegnać. Także ja się z wami pożegnam. <laughs> Żegnam was, Rojadek, trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.